Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich i witam Was razem ze słońcem. Wstało dzisiaj słoneczko i zagląda do okna, więc od razu przyjemniej jest rozłożyć matę i wykonać te kilka ćwiczeń. I pomimo, że dzisiaj jest prima aprilis, 1 kwietnia, czyli dzień, w którym można oszukiwać i można kłamać bezkarnie, to ja powiem Wam prosto z serca, że to wszystko, co jest efektem tej naszej gimnastyki, nie jest żadną iluzją i nie jest żadnym oszustwem, że on naprawdę przynosi efekty prawdziwe, które odczuje Wasze ciało. Odczuje Wasze ciało i w środku, i na zewnątrz, bo i wygląd jego będzie Wam o tym świadczył, jak również to, co dzieje się w Waszej duszy, to, co dzieje się w Waszych sercach, bo jest to i gimnastyka, i medytacja swego rodzaju, a dzięki temu, że skupiamy się na ciele i na oddechu, możemy zdziałać bardzo wiele i możemy zmienić nasze życie. Zarówno to, że ćwiczymy, że poruszamy naszym ciałem i że ono cały czas pozostaje w sprawności, sprawia, że możecie iść przez życie z radością, jak i to, że kontaktujecie się ze sobą i swoim ciałem, odczuwacie głębiej to swoje ciało, że oddech pomaga Wam rozpuszczać napięcia i stres, również powoduje, że to życie staje się lepsze, więc same plusy, które są najprawdziwszą prawdą i które warto sprawdzić na sobie, bo oczywiście nie musicie wierzyć w moje słowa, ale przekonajcie się sami, wykonajcie te ćwiczenia przez jakiś czas dłuższy, bo nie wystarczy tylko raz, nie wystarczy codziennie przez tydzień i myślę, że codziennie przez miesiąc też nie, chociaż już wtedy będziecie czuli efekty tych ćwiczeń, a jeżeli będziecie faktycznie robić to codziennie przez miesiąc, to utrwali się nawyk i będzie coraz łatwiej każdego dnia rozłożyć matę i wykonać te ćwiczenia. Zachęcam Was do tego. I zachęcam Was również do tego, żebyście chłonęli energię, która płynie z tych ćwiczeń i z tej gimnastyki, i która płynie od innych osób, które razem wspólnie wykonują te ćwiczenia w różnych miejscach w Polsce i na świecie i w różnym czasie, bo czas i miejsce nie mają tutaj żadnego znaczenia. Liczy się to połączenie naszych serc i ta energia, która z tego płynie, i to jest dodatkowa korzyść z naszej gimnastyki. Dlatego starajcie się zachęcać jak najwięcej osób do tego, żeby wspólnie z nami ćwiczyły, żebyśmy utworzyli taką siatkę osób pozytywnie zakręconych, które wspierają się każdego dnia i przekazują sobie tę pozytywną energię. I taki właśnie jest mój przekaz na 1 kwietnia, najprawdziwszy z prawdziwych. Zachęcam Was do tego.
A ważny element tej gimnastyki to picie wody. Przypominam o tym, żeby sobie uszykować szklankę z ciepłą wodą i nie chodzi o to, żeby zalewać się tą wodą całymi litrami, tylko żeby małymi łyczkami popijać, nawilżać swój organizm zawsze wtedy, kiedy poczujecie, że jest to Wam potrzebne. Zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: jestem promieniejącą siłą życia. Jestem promieniejącą siłą życia i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik i powoli rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowę, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były prosto w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech.
3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jestem promieniejącą siłą życia. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Poruszaj głową, żeby rozluźnić kark w jedną i w drugą stronę. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jestem promieniejącą siłą życia. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Jeżeli jest to dla Ciebie prostsze, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jestem promieniejącą siłą życia. 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach. Rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś. Popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie. Nogi unieś na palce i rozszerzamy kolana. Zamykamy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek krzyżowy i lędźwiowy kręgosłupa. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, mięśnie brzucha trzymają mocno sylwetkę, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Oddychaj do brzucha i rozluźnij całe ciało. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj, jak Twoje ciało swobodnie rozpływa się na macie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę.
I gimnastyka zakończona. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za wszystkie Wasze łapki w górę, za to, że zostawiacie komentarze, za to, że pojawiacie się na czacie. Życzę Wam pięknego, słonecznego i pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro rano. Pa!